Tak.
Jeździłeś, Kamil, maluchem w ogóle kiedyś?
Wiesz co, tak, bo mój dziadek miał, no.
Cały czas ciągnie na jakieś takie klasyki.
Że ciebie ciągnie do klasyki?
Kurde, póki... No, cały czas, tylko najpierw muszę koło domu zrobić i dom skończyć ogarniać i dopiero, wiesz.
No wiem. Jedź pierwszy, Paweł, tutaj w prawo.
Tak. Okej.
Drewna nie zgubiłeś? <laughs>
No wiesz co, nawet nie patrzyłem, ale nie słychać nic, co mi się tłukło.
Nie, no jest. Wiem, nawet nie podskakuję jakoś specjalnie.
Nie dostałem żadnym klockiem, także...
<laughs>
Prosto?
Prosto, prosto, po prawej bardziej, no ale dobra. Jak żeś tu wybrał, to tu? Dachu nie użyj.
No właśnie, dlatego wiesz. Gdzieś cały czas w głowie jest, że coś jeszcze nad głową jest.
No.
Szukaj, szukaj, szukaj.
Ale jak nie ma, to tam była Błażej droga? Bo tu faktycznie tak zawalone brzydko.
No była tam, no.
No, tu jest za ciasno, wiesz.
No nie, to tam możemy przejechać, tam się wróćmy, Błażej, wiesz?
Dobra, fajnie wygląda, jak jedzie.
Pewnie, chłopie, to jest elegancki sprzęt. To jest sprzęt kaskaderski.
<laughs>
Kup se ze 3 takie do firmy, chłopie, za 150 tysięcy będziesz miał 3. Zrobię ci rabat, chłopie, to ci wyjdzie dużo taniej.
Nie, bo mi wariactwo zrobią we firmie. Będą wyścigi robić. <laughs>
Pracownicy?
No. Gdzie teraz?
<laughs> Lewo.
Potem zamiast robić, to będą vlogi nagrywać. <laughs>
Tak, może tak być.
No. O, kurde.
Co, lód?
No.
O.
Nie kopyrknij. Tutaj jedziemy przez centrum miasta, to możesz machać ludziom, jak Habemu z papa. <laughs> Pozdrawiam was, ciule. A co, wygodny on jest tak w miarę?
No, powiem ci, że kurde, jedziemy już jakiś czas i ja nie odczuwam żadnego dyskomfortu ani w nogach, ani w plecach.
Tak?
No.
Bo kurczę, no ja mam długie nogi, nie? Bo jestem wyższy, to ja tak trochę dziwnie z tym gazem tam mam. Ja na dłuższą metę musiałbym sobie coś tam przerobić.
Ale tak zawieszenie widzę, że chyba, bo trochę lepiej pracuje, bo ja je zwiększyłem na maksa, nie?
No.
W porównaniu do tego, co Wojtek ostatnio jechał. Nawet z tyłu widać, że tak wiesz, te amortyzatory więcej się uginają teraz na tych dołeczkach.
O, widzisz.
Ktoś radio puścił.
<laughs> Radio Maryja! Udziela mu się jazda na Hisunie. <laughs>
To będzie nasze przewodnie radio. Radio Maryja.
No dokładnie! Radio, co ma radio? Radio Maryja!
Ryja! Jakiego ryja?
<laughs> Dzikiego!
Kładowego!
Dzikiego!
Dzikiego!
Tu jest, chłopie, teren zabudowany. To jest najbardziej dziki teren zabudowany na Podkarpaciu. W ogóle nie wiem, kto by tu chciał jechać więcej niż 50 na godzinę.
Mogli dać 90.
To ja ci powiem, Błażej, że... Tfu, nie Błażej, tylko Kamil, że na Kielecczyźnie, na Świętokrzyskim jakbyś pojechał, to kurde, tam jest dopiero. Jedziesz, jedziesz, kończy się asfalt, zaczyna się szutrowa droga, wjeżdżasz w las, jedziesz z 5 kilometrów lasem i to nie żartuję. Dopiero dojeżdżasz do jakiejś wioski, która jest w środku lasu.
Tak?
No.
No. Kiedy go oddajesz?
Wiesz co, może się jeszcze uda, że na następny weekend będę miał... Jak coś, to zapraszam!
<laughs> Kurde. Nie, ja już mam następny weekend zarezerwowany, także wiesz.
<laughs> Żartuję.
Ja tam mogę przyjechać.
Ja weźcie go do domu. No, pod tobą, Paweł, wszystko pęka dzisiaj, no bo jakby nie było, ważysz prawie do 700 kilo ważysz, nie?
No ja stówę, a pojazd?
Pojazd niby waży 700 coś.
No to 800 coś.
A
<laughs>
No to...
koło tony się kręcisz, no.
<laughs>
Prawo?
Generalnie jeszcze nie. Jeszcze prosto.
Jeszcze prosto!
Czy tutaj dróg jest wiele?
Ten jest jeden.
Ale cel jest jeden, dokładnie. Destynacja jest jedna. I tu zaraz będzie w prawo, jeśli jeszcze ta dróżka jest. Dawaj, chłopie, to Hisun to przestawia.
Aha. A ja później muszę lusterka przestawiać. <laughs> Jezu, ja bym w życiu nikomu nie dał na testy swojego pojazdu, bo przecież to, co ci ludzie wyprawiają. <laughs>
Stary, no.
Nie mów głośno.
Co jak co, ale my... Jak do mnie trafia jakiś sprzęt na testy, to chłopie wyjeżdża zawsze w lepszym stanie niż przyjechał.
No teraz?
W lewo. Na głównej w lewo.
Czekaj, Błażej, ja się przełączę na 2.
No.
Bo bym se coś i podryftował.
A ja tak samo.
Gdzie tu będziesz driftował, jak cię kolejne złapie?
A biorę to na siebie. <laughs>
Oho, ta duża. Duża. Nie duża.
No, na tył to nie ma trakcji. Aż kiepsko quad przyspiesza, bo zamiast przyspieszać to mieli, nie? <laughs> Paweł, ty zbóju.
Wow!
Błażej, ja sobie jednak zapnę na 4, bo to zero trakcji, wiesz?
No dobra, ja też. <laughs> Właśnie fajnie.
Nie, bo dupa za bardzo ucieka, ładnie przyspiesza w ogóle prosto, Paweł.
No, ucieka, ucieka.
Już tego wyczułeś chyba troszkę, nie? Paweł.
No nie, no fajnie, fajnie się jeździ.
Bo tak widzę, że coraz śmielej w te kałuże wjeżdżasz.
A nie, bo to wiesz, nigdy nie wiesz, jaka ona jest. A chodzi mi właśnie o to, żeby mi się woda do środka nie wlała.
No tak, tak.
Bo tak jakby nie patrzeć, to ta podłoga wcale szczelna nie jest i mi cały czas...
Nie no, co ty? Oczywiście, że nie jest.
I to woda pływa cały czas, nie?
No, no, no.
Ale zimny łokieć jest, nie?
<laughs> Wiadomka.
<laughs> Ja się nie mieszczę po prostu.
Zimne kolano.
<laughs> Lewe.
Ale Paweł, ale tak na serio to był taki pojazd, nie?
Prawe.
To byłby jakąś tam alternatywą, tak mi się wydaje, na przykład tak jak ty robisz, nie?
Tak, tak.
Jak ty te...
Wiesz, no, ja mam dużo takich pomysłów, których moja żona po prostu nie akceptuje, nie?
Ale to trzeba ją postawić przed faktem dokonanym, nie?
Się tak nie da.
A co, nie miałbyś gdzie spać pewnie? Ło, tuś ładnie wpadł.
No miałbym tutaj ten, spałbym sobie w Hisunie.
Hisun. Zamontowałbyś sobie panel fotowoltaiczny na dachu, to i prąd byś miał.
Tak, tak. Prąd, telewizję.
Dokładnie. Satelita.
Kanapa już jest.
Dokładnie.
Jeszcze życie.
Drewno już masz na opał.
Tak. Kominek by się z boku postawiło.
Kozę byś wsadził.
A.
Ale śmiało by tym poodśnieżał, tylko jakieś takie dłuższe, wiesz, większe areały, żeby nie trzeba było tak bardzo wajchować, no tu w prawo po łuku.
Wajchować.
Żeby nie trzeba było łopatować.
Nie no, myślę, że to jest kwestia tylko może dotarcia tej przekładni, żeby ta, wiesz, wajcha jakoś lepiej chodziła.
Ale o czym mówisz?
Aczkolwiek,
O Hisunie?
no tutaj, że wiesz, że ona się tak przycina trochę, nie? Musisz szarpnąć.
Bo to jest kwestia tego hamulca, że trzeba wciskać, wiesz?
A.
Trzeba by tam raz, że podciągnąć linkę, dwa, trzeba by przesmarować wszystkie te wodziki, prosto, wszystkie te wodziki, które tam są po drodze, wiesz?
Aha.
No, bo jak się tego nie smaruje, tak w każdym kładzie. Jak się tam nie psiknie czasem, no to tam, wiesz, jeden wielki pisk jest i to wszystko na sucho pracuje.
No to ja się muszę cofnąć.
Chłop, Hisuni.
Nadrzuć go. Trzeba było na ręcznym wejść.
<laughs>
A, ręczno-nożnym.
<laughs>
Tadeusz Wajchę przełóż.
<laughs> Znowu po gębie dostanę. O Jezus Maria.
Po dzikim ryju dostałeś. Trzeba częściej jeździć, bo jednak zarasta.
Tak, tak. Za bardzo. Oj, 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 oj.
Co?
A z przyzwyczajenia się schylam. <laughs>
<laughs> Nie, to chłopie. Nie takie rzeczy Hisun kładzie.
Nie, kurczę, miękkie, miękkie.
No, chyba jest na plusie z jeden stopień, bo tak kiepściutko przymarznięte. Tutaj gdzieś w lewo była taka kanapa.
No.
W lesie stała, naprawdę. Ale to już chyba ją przejechaliśmy. Błażej, kiedy dosiadasz Hisuna?
Nie wiem, czy mnie puścił w ogóle.
<laughs>
A dlaczego nie? <laughs>
Pod jak śliwka w kompot tu.
Ale kolejna robili, a później powiedzą, że to kładowcy i krosowcy terenówkami.
Tak. I hisunowcy.
Tak, i hisunowcy. Wyznawcy Hisuna. <laughs>
Ale ty wyglądasz jak straż leśna, typowo.
Dokładnie, bo masz kurtkę moro, chłopie. Hisun zielony taki. Leśny, prawie.
I strach na okolicy się zrobił.
I jeszcze ci strzelby brakuje.
<laughs>
Takiego kufra na broń.
Tak. On ma 550 km zrobione.
Tak?
A?
Pojemności ma tyle samo też, także akurat się zgrało. <laughs> Także trafiłeś dobrze.
Tylko godzinę ma chyba źle ustawioną.
Godzinę ma w Stanach Zjednoczonych.
<laughs>
<laughs> W Teksasie.
Teksasu?
W Teksasie, no.
Już szukałem manetki do wycieraczek. <laughs>
<laughs> Tak? Tu będzie w lewo.
A tu nie było. A tu...
Tam ci na siedzeniu leży.
Dokładnie. Ręczna. Ręczna.
Paweł, stań sobie też.
<laughs> Wstań sobie, będzie ci wygodniej.
<laughs> Powiem wam, że kurczę, tu jest siedzenie wygodniejsze niż u mnie w quadzie.
<laughs> Tak?
Naprawdę.
Co ty gadasz?
No. Przynajmniej tyłek nie boli, a po tych wertepach to u siebie to bym już pewnie pierwsze oznaki miał, a tutaj jedziesz, kurczę, jak na lajcie.
To elegancko.
Pojazd rekreacyjny.
Dokładnie. Czujesz się zrekreacyjnowany? <laughs>
Dokładnie. Czuję się nawet bardziej niż zrekreacyjnowany. <laughs>
A chłopie, nawet nam się przydaje w salonie, wiesz dlaczego? Bo nawet chłopie po głupie butli z gazem pojechać na przykład do ogrzewania, czy po jakieś paliwo do quadów, to teraz wiesz, ojciec sobie wrzuca na pakę, jedzie na stację i ogarnia momentalnie, nie?
No.
Bo w samochodzie to trzeba, wiesz, zawsze podkładać jakieś szmaty, czy co, wiesz.
Nie wiem.
Tu żeby nie ubrudzić, czy coś.
A ile tam wchodzi skrzynek piwa? Liczyłeś już?
Nie wiem, ale ty wchodzisz, kurwa, jeden. <laughs>
Jeszcze będę wystawał.
Dokładnie.
No.
Brzuch ci będzie wystawał ponad dach. <laughs> Muszę jakiegoś traka ogarnąć, Paweł, w okolicach Wieliczki. Przyjedziemy z chłopakami do jakiegoś hotelu i wtedy już nie będzie wyproś, chłopie.
Powiem ci, że tam nie znajdziesz za bardzo. Znaczy tam bardziej bliżej Dobczyc znajdziesz coś. Bo no u nas to jest już taka bieda, że wiesz, że to wszystko przez głupków i no i rolnicy się wkurzyli, nie? Także są polowania normalnie na kładowcy.
Nakłady? Naprawdę?
Tak, no normalnie w niedzielę się, wiesz, czają po swoich, tam wzdłuż swoich pól, w krzakach, no i nie łapią, nie? Wzywają policję.
No już myślałem, że strzelają, kurwa.
Ja się...
Nie, nie, nie.
<laughs> Ja też.
A to lipa, że są takie, wiesz, że aż taka nagonka, nie?
No lipa, lipa. Jest tam taka jedna trasa wzdłuż Raby koło mnie, ale to ona jest tak na godzinę maksymalnie.
No to przejedziemy ją 4 razy i... <laughs>
<laughs> Tylko jest jeden warunek, że musi być niski stan Raby, bo tam często gęsto się przez plażę jeszcze przejeżdża.
Ale my mamy snorkle. <laughs>
Ale tu jest jakaś sprężyna zamontowana w tym.
Co jest zamontowane?
Sprężyna w kiprze, bo jak
W kiprze?
kiprujesz, to lekko w pace, to jest lekko.
Aha, nie, tak, nie sprężyna, tylko taki siłownik olejowy zwykły, wiesz?
A, bo jak, żeby złożyć go, żeby zaczasnął się, to musisz dosyć sporo siły użyć, nie? Żeby po prostu przeciągnąć go.
No. Spoko, spoko, że w Hisunie jest taki siłownik, bo ty w Toyocie nie masz. <laughs>
Ja mam na stałe pakę. <laughs>
Nie, ale ty nie masz w Toyocie, nie? Tylko tak klapa tak opada, nie?
No nie mam, nie mam.
No, u mnie już jest na przykład.
Bo masz zapłacone za to. <laughs>
Nie, znaczy no to raz, ale w tej wersji na 2022 rok modelowy, wiesz, to właśnie dołożyli.
W tej wersji jest. Ale w każdym modelu?
Chyba tak. Ładny pies.
Kaukaz chyba.
Bardzo ładny, no. Jaki Kaukaz?
Owczarek kaukaski.
Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz.
<laughs>
Jest coś takiego jak owczarek kaukaski?
Oczywiście.
Ładny, ładny był. Taki trochę jak niedźwiedź wyglądał.
Tak, one są ładne, ale bywa i tak, że
Że są brzydkie.
nie, <laughs> to też. Na starość im odbija, wiesz.
A to każdemu, to i tobie odbije. <laughs>
Sąsiad miał Kaukaza, to na koniec to nawet on jako właściciel, jako pan tego psa już bał się dawać mu jeść. Normalnie trzymał go w końcu, a skurczybyk był taki, że normalnie siatkę przegryzał.
A nie, to wiesz, to myślę, że to przypadek po prostu, bo coś tam. Pies miał skrzywioną psychikę i tyle, nie?
Też, no, u Kaukaza trzeba bardzo prawo, lewo.
Prosto. <laughs> Nie wiem, Paweł. Bardziej w lewo, wiesz? No, tak jakby tutaj. Ale ładniutki był, ładniutki.
Nadbany, nie?
No, mi to się jeszcze podobają te tybetański, ale co tybetański?
Mastiff chyba tak.
Mastiff tybetański, no. To wiesz, to jest tak zwany pies, który wygląda jak niedźwiedź, nie?
No.
No jest sztosem.
Moja żona też na niego choruje, a ja powiedziałem, że coś ty zwariowała. To jest protoplasta w ogóle tych wszystkich naszych europejskich ras. Tych owczarków podhalańskich, lamaszy.
No.
Na Słowacji też jest jakiś pies, ale nie pamiętam, jak się nazywa.
Owczarek słowacki.
Podobno. <laughs> O! Mamy miejsce na ognisku.
O, chłopie.
Także tego.
Błażej!
O kurwa, ale...
Wyciągaj bimber!
A żeby wsteczny wrzucić, to trzeba mocniej hamulec, bo reszta normalnie chodzi.
No.
Tak jest. Troszkę zabezpieczenie. Tak?